Witam wszystkich na prezentacji odcinka drogi ekspresowej S1 Przybędza Milówka, znanej również jako Obejście Węgierskiej Górki. Dzisiejszą podróż rozpoczniemy od południa, kierując się na północ. Już na początku widzimy estakadę w Milówce, wybudowaną w latach 2004-2006. Obiekt ten prowadzi drogę S1, dawniej oznaczaną jako S69, w kierunku południowym do przejścia granicznego ze Słowacją w Zwardoniu. Droga S69 miała pierwotnie połączyć Bielsko-Białą z granicą słowacką, jednak w 2016 roku zmieniono jej oznaczenie na S1, aby ujednolicić nazewnictwo sieci dróg ekspresowych. Prezentowany odcinek to ostatni fragment drogi S1 budowany między Bielskiem Białą a Zwardoniem. Za estakadą powstaje węzeł Milówka, który zaprojektowano jako węzeł typu WB z jednym skrzyżowaniem w formie ronda. Węzeł ten połączy drogę ekspresową S1 z drogą krajową nr 1. Obecnie kierowcy jadący od strony Zwardonia zjeżdżają z drogi ekspresowej na drogę krajową nr 1 za pomocą tymczasowego bypassu. Dla kierowców podróżujących w przeciwnym kierunku jest to miejsce włączania się na drogę ekspresową. Taka organizacja ruchu dotychczas powodowała zwiększone natężenie ruchu na drodze krajowej nr 1 przebiegającej przez miejscowości Węgierska Górka, Milówka i Cisiec, co spotyka się z niezadowoleniem lokalnej społeczności. Plany budowy obejścia Węgierskiej Górki powstały na początku poprzedniej dekady. Jednak z powodu braku finansowania inwestycja była wielokrotnie opóźniana. Przeciągające się decyzje budziły niezadowolenie wśród mieszkańców okolicznych miejscowości, obciążonych nadmiernym ruchem tranzytowym. Ostatecznie pod koniec 2017 roku uzyskano zezwolenie na realizację inwestycji drogowej, a w 2018 roku ogłoszono przetarg. Zwycięzcą została włoska firma Toto Costruzioni Generali, jednak odwołania złożone przez inne firmy wskazujące na brak odpowiedniego doświadczenia wykonawcy doprowadziły do ponownego rozstrzygnięcia przetargu. Tym razem wybrano konsorcjum firm Mirbud, Kobylarnia oraz Zrzeszenie Budowlane Interbud Montaż.
Obejście Węgierskiej Górki to 8,5-kilometrowy odcinek drogi ekspresowej S1, który w większości prowadzi przez zaawansowane obiekty inżynierskie. Na trasie znajdują się dwa dwunawowe tunele oraz 5 estakad, w tym jedna o imponującej długości około 1 km i wysokości ponad 30 metrów. Cały odcinek składa się z ponad 3 km drogi jednojezdniowej z dwoma pasami ruchu, znajdującej się przed i za tunelami oraz niemal 5 km drogi dwujezdniowej zawartej w tunelach i na odcinku pomiędzy nimi. Przed nami znajdują się portale drugiego tunelu przebiegającego przez masyw Białożyński Groń. Jest to dwunawowy tunel o długości niespełna kilometra, budowany w technologii nowej austriackiej metody górniczej. Nawierzchnia w tunelu wykonana jest z betonu. W nawie prowadzącej ruch w kierunku Żywca pozostały do wykonania 4 segmenty obudowy zasadniczej. Z kolei w nawie tunelu w kierunku Zwardonia betonowanie sklepienia zakończono we wrześniu tego roku. Drogowcy planują zakończenie układania nawierzchni w tej nawie w grudniu. W nawie prowadzącej w kierunku Żywca prace związane z układaniem nawierzchni powinny zakończyć się na początku przyszłego roku. Na przeważającej części trasy droga ma już ułożoną warstwę wiążącą. Na wielu odcinkach ułożono również warstwę ścieralną, widoczną na prawej jezdni, a dalej na obu jezdniach.
W tunelu położonym bliżej Żywca, wydrążonym w masywie Barania i mającym długość około 830 metrów, zakończono wykonywanie obudowy zasadniczej w maju, a układanie nawierzchni betonowej w sierpniu. Obecnie w obu nawach trwa montaż instalacji związanych z bezpieczeństwem i monitorowaniem ruchu. Przed nami znajduje się najdłuższa estakada na tym odcinku, mierząca niemal kilometr długości i ponad 30 metrów wysokości. Prace związane z jej budową zostały ukończone, a estakada posiada już ułożoną warstwę ścieralną oraz zamontowane panele akustyczne. Do wykonania pozostało jedynie malowanie oznakowania poziomego. Na większości widocznych na trasie obiektów inżynierskich prace również zostały zakończone.
Z naszej perspektywy zbliżamy się do końca budowanego odcinka, natomiast z perspektywy projektu jest to jego początek. W tym miejscu powstaje węzeł Przybędza, który połączy drogę ekspresową z ulicą Cesarską. Obecnie jedna z łącznic pełni funkcję tymczasowego łącznika drogi ekspresowej z drogą krajową nr 1. Po zakończeniu budowy łącznica ta będzie służyła do wjazdu na drogę ekspresową w kierunku Zwardonia oraz do zjazdu dla kierowców jadących od strony Żywca. Wartość całkowita projektu wynosi 1 650 000 000 złotych, a dopuszczenie do ruchu tego odcinka drogi ekspresowej przewidywane jest pod koniec 2025 roku.